A ze mną Ania Polońska, artystka.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Powiedz, Aniu, mamy tutaj na stole to, czym ty się zajmujesz, czyli tie art. To są szczególnego rodzaju krawaty. Powiedz o tym coś więcej.
To jest mój wynalazek na kobiecą wersję krawatów. Cała koncepcja jakby wzięła się z zamiłowania do sztuki i kreatywnego podejścia do mody, bo zajmuję się też malarstwem i grafiką komputerową. A to jest właśnie pomysł, jak sztukę przełożyć na modę i na miejski styl.
Okej, wspomniałeś, że zajmujesz się też malarstwem i grafiką komputerową. Domyślam się, że lwią częścią twoich przychodów, bo mamy tutaj tematykę ekonomiczną, stanowi właśnie ta grafika komputerowa, to jest takie hobby, dodatek. Jeśli się mylę, to wyprowadź mnie z błędu.
Właściwie głównie cały mój biznes polega właśnie na promowaniu akcesoriów tie art, a dodatkowo właśnie zajmuję się malarstwem i grafiką komputerową.
Okej, czyli to jest rzecz, która jednocześnie daje ci fana, jednocześnie można na tym fajnie zarobić. Powiedz w takim razie, jak wygląda konkurencyjność w tej branży? Ile jest takich podmiotów, które takie rzeczy w Polsce wykonują?
To znaczy, jeśli chodzi o tie art, to robię to tylko ja, więc konkurencję w tej dziedzinie akurat nie mam. Mogę powiedzieć, jeśli chodzi o inne rękodzieło, to tego jest bardzo dużo, tak? Sporo osób zajmuje się sztuką, tworzeniem biżuterii z kamieni, kryształów. Ja akurat przekładam to na tkaniny, więc to jest unikalne. Czegoś takiego nie ma.
Okej, a powiedz mi, kto jest dla ciebie targetem, jeśli chodzi o taki asortyment? Czy ja na przykład jako facet mogę sobie coś takiego sprawić? Czy to jest tylko dedykowane dla kobiet? To jest unisex? Jak to wygląda?
Jeśli lubisz ekstrawaganckie dodatki, to jak najbardziej mogą być też dla ciebie. Ale jednak rzeczywiście zmieniam też sposób myślenia o krawatach, że to jest sztywny uniform i typowo biznesowy strój. Może być dla kobiet na niezobowiązujące spotkania, konferencje, ale też właśnie jako dodatek do stroju służbowego.
Super, bardzo ciekawa tematyka, bardzo wąska działka, jak widzę, jesteś jedyna w Polsce.